Witam po raz kolejny z ML-em takim przedliftowym, ale W164. I tu problem był taki, że na wyświetlaczu tutaj, co wyświetla biegi, nie pojawiał się, znaczy on widział, nie było reakcji na tą manetkę od biegów tutaj. Góra, dół. W ogóle nic się nie działo. Samochód był na parkingu, bo nie szło go ruszyć, a tu na wyświetlaczu, na liczniku było napisane, że samochód nie jest na parkingu. Więc na lawetę nie można było go wciągnąć. Tego Mercedesa. I teraz tak. Tutaj jest sterownik. Ale może inaczej. Może zacznijmy jeszcze od po kolei, bo nie będzie wiadomo, o co chodzi. I teraz za to właśnie, że licznik nie odpowiada, w sensie, że jest na parkingu, a samochód nie widzi, że jest na parkingu. No tu jeszcze kanał, bo stanowisko się robi. Tu jest taki sterownik. Tamten, tamten, tamten. On przerzuca biegi i nie było z nim komunikacji. Okazało się po demontażu, nie mam go teraz wystawionego. Zostawionego gdzieś on leży. To był uszkodzony, ktoś go kiedyś tam rozbierał, ktoś tam był. Jak to się mówi, nasi tam byli. I trzeba było kupić drugi taki sterownik, wyczyścić go do zera i go zakodować, przyuczyć od nowa. No ale <coughs> biegi wróciły. Biegi wróciły. PRND. Wszystko można było tu tą wajchą przestawiać sobie. Ale samochód dalej nie zapalał. Czyli jedno było naprawione. Co się okazało? Przestał widzieć sterownik, który jest odpowiedzialny za elektrozawory, za przerzucanie biegów. On jest w oleju nad mechatroniką w skrzyni biegów. Tu jest linia CAN od niego. Tu jest linia CAN od niego. I sprawdzaliśmy tą linię do kostki, przy skrzyni.
I kany się łączą z drugiej strony auta. Tutaj się wszystkie kany łączą. Zielone wewnątrz auta. Nie, zielone na zewnątrz auta sterują wszystkim, a brązowe wewnątrz auta sterują wszystkim. I tutaj się wkradła myszka i narobiła ambarasu. To już jest opanowane, zrobione. Tak jak ma być. No i start diagnozą. No i start diagnozą. I samochód dalej nie zapalał, mimo zrobienia linii CAN, naprawienia, bo sterownik silnika, bo samochód nie widział, nie było pozwolenia na start, bo nie widział w ogóle, widział ten sterownik jako nowy, ten co jest nad mechatroniką, jako nowy, nie przyuczony, nie zakodowany, zwał jak zwał. No ale po zrobieniu adaptacji wszystko wróciło do normy, po naprawieniu kana, linii CAN, zrobieniu adaptacji tego sterownika, co znajduje się w skrzyni, w oleju. Wszystko wróciło do normy, zostaje nam tylko poskładanie tego. I teraz jest godzina późno, bo już godzina jest 20. Ale musimy to złożyć, żeby klientowi jutro oddać samochód. Także walki było tutaj. No trochę było walki, bo trzeba było jechać ten sterownik, kupić coś, potem tu linia kany, jeszcze coś tam, coś tam i tak to jest. Także jest naprawiony samochód. <clears throat> Mamy kolejny problem z głowy. Także jakby ktoś szukał, to tu jest linia CAN i tam się łączą kany wszystkie z drugiej strony. No ale to już trzeba troszkę posiedzieć, podłubać, mieć jakieś tam wiedzy w tym temacie. Także serdecznie pozdrawiam i do kolejnego filmu.